Pomnik poświęcony ludziom, którzy stracili życie przez naszych wschodnich sąsiadów. Jakieś 3 kilometry od Kraju U, na górze Kalwarii Pacławskiej. Jeśli ci poligrafi z Wiejskiej myślą, że Polacy, na przykład ja, rezerwista, żołnierz Wojska Polskiego, stanę w obronie Kraju U, czy tam ideologii, jakby to nazwać, Unii Europejskiej, Zielone Łady itp., to się grubo mylą, się bardzo grubo mylą.
Ukraina nie wciąga Polski do wojny. Wszystko i wszyscy, którzy twierdzą inaczej, na kontach, profilach kłamią.
No na początku próbują wciągnąć.
Pozdrawiam z Kijowa. Na Ukrainę drony lecą prawie każdego dnia.
Zdradzio, niech se lecą, a ty tam zostań. Sorry, wolałbym, żeby nie latały, ale jakoś ich okupant nie chce, żeby przestały latać, bo nie chce się dogadać. A nasz okupant wszędzie zakłada wieże 5G. Ceny energii, żywności itp. są takie, że <laughs> u naszych zachodnich sąsiadów w państwie krzyżackim są tańsze niż u nas. Dzisiaj oglądałem shorta, na przykład prąd w ładowarce elektrycznej do samochodów elektrycznych jest o 30% tańszy niż u nas w Polsce. Pięknie, nie? Oglądałem też chwilę telewizor, no i jestem pod wrażeniem tej propagandy. Żaden normalny Polak patriota nie pójdzie bronić przecież tych kur z Wiejskiej. Ani radnych, wójtów, sołtysów itp. Przecież te kurki, nawet te najbliższe nas, to one mają zakaz. One nie muszą iść na W w razie W, jak to wywołają. Na chłopski rozum, za co mamy walczyć? Co mamy bronić? Kopalnie, które nam likwidują? Przemysł, który nam zlikwidowali? Żeby być bezpiecznym i skutecznym, znaj adres osób osłowych, urzędasów itp. w swojej okolicy, a będziesz bezpieczny i skuteczny.
Robi się, panie.
Subuj i obserwuj, będzie się działo.